Cześć, witajcie, z tej strony Kuba, witam Was w odcinku takim nietypowym, nieco spokojniejszym, ponieważ opowiem Wam, co skłoniło mnie do zamknięcia serwisu, który w sumie prosperował bardzo dobrze. Więc może od samego początku, bo chyba Wam nigdy nie mówiłem, w jaki sposób ja w ogóle pracę na serwisie zacząłem, jak się nauczyłem tego i tak dalej. Na rowerze zacząłem jeździć w 2018 roku, sprawiało mi to mega przyjemność, byłem w stanie to robić w sumie codziennie i tak w sumie codziennie to robiłem. No z tym, że po pewnym czasie, po około roku, półtorej, poczułem, że nieco sprzęt mi, że brakuje mi po prostu sprzętu i że chcę coś lepszego. No i zacząłem sobie próbować jakoś zarabiać. Na początku było to robienie bransoletek z parakordu. W sumie do dzisiaj mam masę tego parakordu, bo zostało mi to po prostu, bo w pewnym czasie to skończyłem robić. Robiłem jakieś drobne naprawy rowerów znajomym i tak dalej, ponieważ się sam uczyłem tego na swoim rowerze. No i tak sobie zarobiłem na kolejny rower, z tym, że w miarę jedzenia apetyt rośnie. No i w sumie widać po mnie, nieistotne. No i mając około 15 lat, dokładnie jeszcze pamiętam tydzień przed 15 urodzinami zacząłem pracę w sklepie, serwisie rowerowym. No i tak przez kilka kolejnych lat sobie pracowałem raz w jednym, raz w drugim, tutaj trochę, trochę tam i tak dalej, i tak dalej. No generalnie tych miejsc, gdzie pracowałem, były chyba łącznie 2 lub 3. No i tak pracując w tych różnych miejscach widziałem, ile zarabia taki serwisant, a ile pieniędzy przynosi. No i tak pomyślałem sobie kiedyś, kurde, może warto by było zacząć spróbować zrobić coś swojego. No i w ostatnim roku, kiedy chodziłem do liceum, zacząłem pomalutku budować to, gdzie teraz tutaj jestem. No i pierwszy rok był w sumie super, no bo miałem prac na tyle dużo, że miałem pieniądze na wyjazdy, miałem pieniądze na jakieś naprawy rowerów, nawet i zdarzyło mi się kupić tam jeden czy tam dwa rowery w międzyczasie, ale tej pracy było na tyle mało, że miałem właśnie czas na te wyjazdy. A w tym roku było nieco inaczej. I w tym momencie może wytłumaczę Wam, czym jest pracoholizm.
Szkodliwe nałogowe wykonywanie pracy jest rodzajem zaburzenia psychicznego. Jest traktowane jako zaburzenie o podłożu uzależnienia behawioralnego. Jest nadmiernym, patologicznym zaabsorbowaniem pracą, nad którym pracoholik stracił kontrolę, a dysfunkcyjny sposób wykonywania pracy kontynuuje pomimo negatywnych skutków zdrowotnych i społecznych.
Co to oznacza w praktyce? Przez ostatni rok normą była dla mnie praca od godziny 8 do godziny 20, łącznie z niedzielami. Przykładem jest to, że na przykład jak ostatnio była Wigilia, no to oczywiście pracowałem całą Wigilię, całą przerwę świąteczną. Potem był Sylwester i oczywiście też go przepracowałem. Wyglądało to nawet do tego stopnia nietypowo, że na Sylwestra pojechałem, w sensie no do znajomych sobie pojechałem zaraz po skończeniu pracy i będąc u tego znajomego, z samego rana wstałem, miałem nastawiony budzik, wziąłem prysznic u znajomego i wróciłem z powrotem do serwisu, więc to jest Tak to nie powinno wyglądać po prostu. Więc uznałem już jakiś czas temu, że trzeba to zmienić, ponieważ no nie ma opcji, że będę tutaj pracował mniej, jeżeli po prostu stąd nie pójdę. Nie ma takiej opcji, nie wiem, musiałbym podnieść ceny dwukrotnie, ale to wtedy ludzie się na mnie zaczną gniewać. No to się nie łączy wszystko w jedną spójną całość, więc uznałem, że zamykam swój serwis z końcem lutego. Od razu Wam mówię, nie piszcie do mnie o serwisy, ponieważ już nowych rowerów nie przyjmuję, są tylko te rowery umówione. Spokojnie, serwisy dalej będę wykonywał, z tym, że będę je wykonywał dla kogoś. To znaczy po prostu zatrudniłem się w innym sklepie, serwisie rowerowym. Znalezienie nowego miejsca dla mnie nie było wcale takie łatwe, ponieważ chciałem mieć serwis, chciałem pracować w serwisie, w którym będzie wysoki poziom, jeżeli chodzi o narzędzia, będzie fajny dostęp do wiedzy, do części i tak dalej, i tak dalej. No i udało się dogadać z Biker Shopem w Katowicach. Zresztą odcinek z tego już macie, pierwszy odcinek z budowy serwisu macie na kanale. Serwis cały czas się rozwija, będzie osobny. No dobra, to nie jest odcinek o Biker Shopie, tylko to jest odcinek o tym, dlaczego zamykam ten swój serwis. Dobra, to jeszcze szybko, jak co otwarcie 9 marca. Idziemy dalej. Niektórzy mogą się zacząć zastanawiać, co planuję zrobić z tym wszystkim, z tymi wszystkimi narzędziami, z tymi wszystkimi częściami. Szczerze, nie wiem. Asortyment w stylu opony i tak dalej pewnie sobie zostawię, no bo są rzeczy eksploatacyjne, takie rzeczy, których nie wykorzystam raczej aż w takich ilościach, na przykład, nie wiem, 10 kompletów hamulców albo kilka bidonów z Feedlocka i tak, no w sensie różne rzeczy, no pewnie wylądują na jakimś OLX-ie, może zostawię to, żeby po prostu znajomym tam posprzedawać, jak będą w potrzebie. Szczerze, jeżeli chodzi o części, nie wiem, jeżeli chodzi o narzędzia, większość narzędzi sobie zostawię, wiadomo, nie mogę ze sobą zabrać wszystkich 4 szafek narzędziowych i stołu, który ma, nie wiem, z 3,5 metra chyba, no jest to wykonalne, więc no niektóre rzeczy po prostu będę musiał sprzedać, ale większość narzędzi sobie zostawię i liczę na to, że jak już za kilka lat dorobię się swojego domu, a nie wynajmowanego mieszkania, tak jak to jest w chwili obecnej, to zrobię sobie po prostu takie swoje małe miejsce do serwisowania i no po prostu chciałbym mieć kiedyś taki swój mały serwisik. To w sumie też miał być mały serwisik, a się tak rozwinęło, ale chodzi mi o to, że taki mały tylko po to, żeby robić tam swoje rowery i tylko po to, żeby znajomi na przykład mogli wpaść na piwko sobie posiedzieć, wiecie, o co chodzi. No i teraz pytanie, co planuję zrobić z czasem wolnym? No przede wszystkim chciałbym poświęcić ten czas na to, od czego to wszystko się zaczęło, czyli jazdę na rowerze. Mianowicie chciałem powrócić do poziomu, jakim reprezentowałem 3 lata temu, czyli jakby w tym roku udało mi się polecieć Łysą To by było super, ale nie nastawiam się na to, ponieważ wiem, że to będzie dużo pracy ode mnie wymagało. Przede wszystkim chciałbym też ogarnąć zdrowie, bo ten bark, który ostatnio uszkodziłem sobie w Lapomie, jak przestałem brać te leki przeciwbólowe, skończyłem go zlepiać taśmą, no to się okazuje, że wykonanie takiego ruchu tą ręką albo danie ręki tak za plecy, no tutaj mi się blokuje, już nie jestem w stanie dać ręki za plecy tak, więc w czwartek już idę do lekarza, w sumie w czwartek jak wy to oglądacie, już byłem u lekarza. Chcę ogarnąć przede wszystkim najpierw zdrowie, takie fizyczne, a potem wydaje mi się, że w moim przypadku też duży wpływ na mój rozwój, jeżeli chodzi o jazdę na rowerze, będzie miało może nawet nie, że zdrowie, tylko komfort psychiczny, w sensie rzeczy, które robiłem kiedyś, teraz są dla mnie bardzo straszne i to jest prawdopodobnie kwestia tego, że na rowerze połamałem się już kilka razy, miałem stłuczony bark, czy tam nie wiadomo co, też bardzo dużo razy i niby to na mnie nie wpływa, nie czuję się, żeby na mnie to wpływało, ale wydaje mi się, że to jednak może mieć duży wpływ, więc chcę ogarnąć przede wszystkim zdrowie fizyczne, potem taki komfort psychiczny, a potem w końcu zacząć jeździć na rowerze. Poza jazdą na rowerze planuję również utrzymać regularność filmów, która jest teraz. Od około 3 miesięcy regularnie wrzucam jeden film tygodniowo, jednego shortsa tygodniowo. Z tymi shortsami czasami tam się coś podziało, na przykład w czasie jakiegoś wyjazdu czy coś, ale generalnie staram się to robić, więc planuję to utrzymać. Jeżeli się uda, to na przykład raz na 2 tygodnie wrzucić jeden odcinek dodatkowo, na przykład z, nie wiem, z testu jakiegoś roweru albo jakiś poradnik serwisowy, no cokolwiek, żeby po prostu tych filmów było coraz więcej. No i poza tym, jak coś jeszcze tego czasu wolnego zostanie, planuję zacząć handlować z powrotem rowerami używanymi, czyli to, co robiłem kiedyś. Z tym, że muszę dać sobie na to chwileczkę czasu, no bo teraz sytuacja jest w miarę ciężka, wiadomo, w ciągu ostatniego roku ceny pospadały nowych rowerów o nawet 40%, więc muszę po prostu na nowo poznać ten rynek używanych rowerów, no bo od dłuższego czasu nie kupowałem za dużo używanych części, no bo miałem w sumie dostęp do wszystkiego po fajnych cenach, więc korzystałem z tego, że to mam i kupowałem wszystko nowe. No ale przy okazji też liczę na to, że będę miał w końcu czas, aby posprzedawać swoje rowery, ponieważ na chwilę obecną mam chyba 10 rowerów, może 9, może 11, może 12. Szczerze nawet nie wiem, ile mam rowerów, bo po prostu je kupowałem z myślą, że zacznę jeździć, no i tak w sumie niektóre stoją i nie przejechałem na nich ani metra. Nie no dobra, w sumie nie będę teraz wymieniał wszystkich rowerów, ale naprawdę to, co mam teraz, tak bym kiedyś miał to bym jeździł tym codziennie, a na przykład teraz, już tak ostatni przykład, mam Fuza na 29 cali, kupiłem go niedawno i nie przejechałem się nim ani razu, nawet przed serwisem. Po prostu go kupiłem i schowałem do biker shopu już, no bo to już, tak jak mówię, te rzeczy wszystkie stąd znikają, nie? No i co? To chyba koniec odcinka. Powiedziałem wam, jak to się zaczęło, jak to przebiegało i jak to się zakończy. Mam nadzieję, że tak to się zakończy wszystko po mojej myśli. No i to w sumie byłby koniec odcinka. Jeżeli dotrwaliście do końca, to bardzo wam dziękuję, ponieważ był to odcinek taki w sumie bardziej nietypowy, bo nie ma tutaj chyba żadnego teraz ani, nie wiem, clickbaita, ani dynamicznego montażu, ani nic ciekawego de facto, tylko po prostu opowiadam swoją historię i swoje plany, więc jeżeli dotrwaliście, to znaczy, że w sumie nawet nie wiem, jak to interpretować. Możecie napisać, dlaczego zdecydowaliście się zostać do końca, a ja kończę odcinek. Do następnego razu. Cześć!